Specjalny zegarek wojskowy V trzy taktyczny smartwatch. Zaprojektowany dla sił specjalnych U S Navy. Obejmują one najlepszą technologię i wytrzymają najbardziej ekstremalne warunki. Pokazując bardzo przydatne informacje na temat swojej działalności i powiadomienia o wiadomościach bezpośrednio na ekranie. Zaprojektowany dla piechoty morskiej. Smartwatch jest gotowy na wszystko. Dane techniczne, obudowa D L C, perforowana powłoka węglowa. W pełni odporny na wodę, kurz i wstrząsy. Szkło hartowane Gorilla Glass, ekran dotykowy pięć, światło słoneczne. Wszystko jest wyraźnie widoczne nawet w ciemności. Osobista aplikacja z licznikiem kroków, aplikacją do spalania kalorii, budzikiem, trybem oszczędzania energii, kamerą, połączeniami przychodzącymi, powiadomieniami, S M S, Facebook, Twitter, Skype, WhatsApp, WeChat, wystarczająca ilość pamięci do przechowywania danych. Bateria działa przez trzydzieści trzy miesiące ze względu na funkcję oszczędzania energii. Kompatybilny z Androidem i iOS. Zwycięzca Smartwatch dwa tysiące dziewiętnaście kompatybilny z Android i iOS. Zaprojektowany dla sił specjalnych ze względu na wysoką stabilność i autonomię przez ponad trzydzieści trzy miesiące.